No, not this dream again. Tina? Is that you?
Our anniversary, honey.
No, not again. No, no more. Stop!
Why? Why have you tried to kill me on our anniversary?
What a nightmare. I'm soaking wet. No wonder. I would never hurt Tina. Never.
Is my favorite scientist ready yet? Oh, honey, it's our anniversary. Enough with the work.
All right, Tina, my love. I'll be right out. Just give me a minute.
Lunch is almost ready. Hurry up, darling.
Witam bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w Tajemnice Rodzinne Echa Przyszłości. Jest ta druga część tajemnic rodzinnych, także możemy zaczynać. Witaj, czy chcesz skorzystać z interaktywnej pomocy? Pewnie, że nie. Czy na pewno chcesz pominąć samouczek? Tak. Dobrze, co my tu mamy? Mapę. Zerknijmy, jak się prezentuje. No wspaniale. Pracownia. Tu jesteś. Dostępne akcje zablokowane. Zamykamy. Kalibracja rdzenia operacyjnego nadal trwa. Rdzeń operacyjny dla Omega 12 nadal się kalibruje. Nie mogę się doczekać. Będzie doskonale. Zerknijmy na zdjęcie. Moja droga Tina. Wow. Teraz, gdzie jest karta dostępu? <laughs> Tu coś jest. Emma Emerson. Prywatny detektyw. To jest karta dostępu, dobrze. O! Kurczę, jak kombinuję, tu jest narysowane. Dobra.
Uuu, specjalne miejsce na moje najcenniejsze rzeczy. Jak prezent dla Tiny oczywiście. Zerknijmy. To będzie arcydzieło. Mój teleport Omega 12. Tak, wszystko
Oh yes, the fun part of the present.
Nie zapomnij, użyj teleportu Omega 12 do prezentacji Tinie jej prezentu. Sznur pereł.
Arnold, wake up.
Good day. Prepare for security scan. Voice recognition and eye scan confirmed.
Potwierdzenie dłoni.
Authorization confirmed.
Arnold, status report.
The installation is almost finished. If you want, you can now prepare the Omega 12 controller.
Co to jest? Najpierw aktywacja specjalnego zegarka. Cóż to mamy? Podoba mi się ten zegarek. Tutaj coś znika. Co to było w ogóle? Okej, takie coś. <laughs> Ten bezpiecznik jest niekompletny. Dobrze. Tu mamy kolejną część. <laughs> Proszę. Jeszcze jednej części brakuje. Tu jest druga część. Czyli bezpiecznik jest gotowy. Proszę. Ładnie się już układa wszystko. Cyk, jeszcze jakieś kabelki. Kable, druty jest, mamy. Tutaj też brakuje kabli.
Doskonale. Teraz mogę go wziąć ze sobą. Wszędzie. No proszę, udało się.
Installation complete. Omega 12 Teleport Core is ready.
Instrukcja. Używaj strzałek i przesuwaj świecące rdzenie do odpowiadających im kolorom ramek. Aby odblokować rdzeń teleportu Omega 12, wybierz rdzeń, by zobaczyć strzałki. To jest ten rdzeń. Aha, rozumiem. Proszę. Udało się. Teraz... Aha. Teraz tu. Moi przyjacielu, polecisz sobie w tą stronę. Już?
Arnold, lock all files.
Authorization confirmed.
Autoryzacja potwierdzona. Teraz Arnold jest tylko... Dobrze. Możemy to włożyć? Zmontuj teleport. Teleport Omega 12. Sznur pereł. Co to jest za oko? A, to jest mapa. Czyli mogę już iść do salonu. No to idziemy.
Is my favorite scientist ready yet?
Tu coś jest? Proszę, cyfrowy artykuł. Tina mnie woła. Już idę do ciebie, Tino. Tutaj mi się zamienia kaktus w puzzle.
There you are. Here, set the table, please. Use the nice plates from the display.
Lunch is almost ready. Hurry up, darling.
Co to było? Zapowiada się piękny dzień, idealny na naszą rocznicę. Ale co to było za to światło? I co, i nic z tym nie zrobi?
Lunch is almost ready. Hurry up, darling.
Pośpiesz się. Dobrze. Noże, widelce, proszę.
Here we go.
Wspaniale. Teraz się boję, że ten gość, co był za oknem, wyskoczy i ją porwie.
Now, champagne.
Champagne.
Now, champagne.
Nie, teraz dam ci sznur pereł. Nie. Teleport? Jednak szampan musi być. Proszę.
Cheers, my love. May the rest of our lives be as blissful as these 4 years. To us.
To us. Now, I want to give you this present. It's not easy for me to give you that. It's a secret. I'm not...
I'll open it later. Now, are you ready for your present? <laughs> You're gonna love it.
Dlaczego nie otworzyłeś prezentu od niej? Najpierw teleport, masz.
Wow. Darling, this is amazing. Wait, what's that?
I'm sorry.
No. No.
What's happening? Tina? Stop! Tina, no, stop it!
Oj. Oj. Co jest? Nie sobie trafić?
Tina, no, stop it!
Jest.
Help me! I can't control my hands!
Już ci mogę, ale trafiłem w sam środek.
Police, stand back! You, step away from the woman and drop the knife, now!
No, no, that's not what it looks like.
A skąd się wzięła policja w ogóle?
You, wake up!
What?
Give me the watch, now!
What's going on?
The watch, give it to me!
No, I won't. Who? What are you? Oh, no! My head. Arnold, wake up.
W ogóle co tu się stało teraz? Gdzie my jesteśmy?
Scanning.
Gdzie jest żona?
No broken bones, no open wounds. Your vitals are on 95%.
Ściągnij kajdanki. Cel osiągnięty. Prezentacja prezentu. Uwolnij się. To nie takie łatwe uwolnić. Skórzony materiał. Pas się zablokował. Przewody są pod kierownicą, ale jak się tam dostać? Tu może coś będzie. Jest szkło. O, o, o. Skórzany materiał, proszę. To jest mapa? Mapa jest pokryta rdzą. Wiele nie zobaczę.
Cyfrowy artykuł. Żegnaj malutki. W las czy do miasta? Najpierw przetnijmy te pasy.
Requesting assistance to the Old Town Hospital on the first floor. Mrs. Tina Lighton is under police protection due to domestic violence. Her husband, a famous inventor, has escaped arrest after attacking one of the police officers.
I did not attack anyone. Did I? No. It was that intruder, the holographic one.
Zapowiada się ciekawie. Nareszcie wolne ręce.
I must get to Tina before that guy, but I don't know where the Old Town Hospital is. Arnold?
Arnoldzie?
I'll need an electronic device and a digital image for this part of town.
Tu była mapa. Wiele nie zobaczę. Musiałbym ją chyba przeczyścić w jakiś sposób. Co to jest? O, bagażnik się otworzył? Wow. Dobrze. Mamy kajdanki, mamy odrdzewiacz, skrzynka narzędziowa, <laughs> rozładowany tablet, ładowarka samochodowa. Dobrze. Mamy tutaj ordzewiacz. Super. Teraz mogę zobaczyć całą mapę. Gdybym tylko mógł sfotografować mapę. Tym tego nie zrobię. Tym tego nie zrobię, a tu mam przecież ładowarkę samochodową, czyli możemy wrócić, podłączyć ładowareczkę. Telefon, chodź tutaj. Właśnie tablet. Jeżeli najpierw uruchomię samochód, będę mógł go użyć do naładowania czegokolwiek. Potrzebuję zestawu narzędzi. Mam takie coś. Śrubokręt. Dawaj te kabelki. Czerwony odpowiada za światła, ale światła są rozbite. Żółty jest od hamulców. To nie potrzebuję. O, zielony.
Teraz potrzebuję taśmę. Super. I tablet naładowany. Ciekawe, jak długo trzyma... A, tam jeszcze coś było. Jak długo trzyma bateria. Będę mógł tu naładować cokolwiek. Dobrze. Robimy zdjęcie. Już się rozładowała bateria? Co jest? Sprzęt z najniższej półki, zdecydowanie. Dopiero co go naładowałem.
All cars, all cars. A police vehicle has been stolen. Switch to the next safe frequency.
Arnold, calculate the safest route to the Old Town Hospital. It's safer to park near the back entrance.
Scanning.
Wszystko się pomieszało. Instrukcja. Ułóż kawałki tak, aby odtworzyć mapę. Super. Super, normalnie. Nareszcie. Teraz spójrzmy na drugą część mapy. Naciśnij i przeciągnij zaznaczoną linię tak, aby znaleźć najbezpieczniejszą i najkrótszą drogę do szpitala Staromiejskiego. No to to jest jedyna droga.
He's already here. I'd better hurry.
No dobrze, jesteśmy teraz pod szpitalem staromiejskim. Przy okazji tutaj sobie znaleźliśmy już kolejnego puzzla. No, pokaż się. I wydaje mi się, że to będzie odpowiedni moment, aby zakończyć pierwszą część nowej serii. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciukasa, jakiś komentarz. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Bye.